No właśnie, a skoro o studentach mowa, to studenci też ten problem dostrzegają. Proszę uważnie posłuchać wypowiedzi tego młodego człowieka.
Studenci nie mają podstawowych informacji o tym, na przykład jak pozyskać pracę, jak prowadzić rozmowę kwalifikacyjną, jak napisać CV. A takie rzeczy w pierwszej kolejności powinny być kształcone na uczelniach. Jak później robić na przykład prezentację dla szefa, jak wybierać informacje. Mam wrażenie, że kształcimy bardzo, bardzo dobrych teoretyków, niemniej jednak mogą mieć oni problemy w pozyskaniu pracy, bo po prostu nie będą potrafili się sprzedać na takiej rozmowie kwalifikacyjnej.
No nie, student powinien sam dotrzeć do takiej informacji.
Też tak uważam.
To mnie zupełnie nie przekonuje.
Ja bym w całej tej
Ale
Nie, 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 nie.
dyskusji przestrzegała.
przepraszam cię, to jest, widziałeś, że to jest, czy wiesz, że ten człowiek młody od 3 lat prowadzi firmę i zatrudnia 20 osób? To on chyba wie, co mówi.
Ładnie z jego strony. Ale
On chyba wie, co mówi jako student i pracodawca.
no tak, ale te rzeczy, o których mówił student, powinien sam do nich dotrzeć. To nie są studia, to jest przedszkole.
Ja też uważam, że studenci nie są bezradnymi ludźmi, którzy nic nie wiedzą i trzeba im mówić, jak oni mają rozmawiać z pracodawcą.
To... Otóż to.
Natomiast w całej tej dyskusji, i to też jest refleksja po wysłuchaniu głosu minister Kudryckiej, ja bym przestrzegała przed tym, że my nagle zaczniemy układać programy studiów pod dyktando biznesu, bo tak naprawdę co parę lat zmienia się to, co jest potrzebne biznesowi i my nagle wykształcimy ludzi, nie którzy będą mieć ogólną wiedzę, ogólne umiejętności, tylko którzy się nauczyli czegoś, co akurat potrzebował biznes w danej chwili, a za 3 lata ten biznes kopnie ich i powie, teraz potrzebujemy kogoś innego, zmieniamy programy i co z tymi ludźmi?
Okaże się, że...
No też nie możemy aż tak na kolanach
No, dlatego...
Poza tym ja myślę, że biznes zawsze sobie poradzi.
podchodzić do tego. No więc właśnie.
Wyłuska najlepszych, absolutnie. Więc ja myślę, tutaj też Magda ma rację. Może nie aż tak, ale...
Ale wróćmy do listu profesora Stanka. Ja go dokładnie czytałam i on tam pisze bardzo fajną puentę do studentów. On pisze tak, tak naprawdę musicie radzić sobie sami, bo waszym wykładowcom będzie chodzić o to, żeby zarabiali coraz więcej. Biznesowi będzie chodzić o to, żeby wciąż mieć ludzi potrzebnych do tego, co w tej chwili potrzebują. Jak was nie będą potrzebować, to za chwilę będą mieć kogoś innego. A wy musicie walczyć tak naprawdę o waszą wiedzę, o to, czego was nauczą. Niech was nauczą elastyczności, wiedzy.
Czyli wymagać też nie tylko od studentów wymagać, ale studenci też mają wymagać.
Otóż to.
No właśnie.
Pamiętajmy, że mają Rzecznika Praw Studenta. Zmieńmy zupełnie temat. Słuchajcie, ja chciałem zapytać, bo byliśmy teraz w Łodzi i pokazywałem tam w Łodzi takie modułowe przedszkola. Możemy je zobaczyć. Chciałem was zapytać, dlaczego wy tutaj w Krakowie, znaczy wy, dlaczego wasze władze nie chcą tych przedszkoli sobie tutaj stawiać? Kiedy we Wrocławiu postawiono 6 takich przedszkoli za 3 miliony złotych, a wyście sobie zbudowali jedno przedszkole za 6,5 miliona. Słyszałem, że centusi o was mówią, że oszczędni jesteście.
Bo my jesteśmy estetami. My jesteśmy estetami. Nie, nie, tak naprawdę nie wiem.
To ja mogę odpowiedzieć na to.
My nie mamy problemu z miejscami, w których mogły być przedszkola. Jest kwestia kadry i zbudowania i utrzymywania tego przedszkola. To jest kwestia...
Znaczy to jest ostatnie tłumaczenie.
To są właśnie te kontenery, drodzy państwo. To wygląda naprawdę na luksusowe, luksusowe domy.
A dlaczego my je nazywamy kontenerami? To są bardzo ładne przedszkola.
Modułowe przedszkola.
No więc nie powinno się chyba używać tego słowa kontenery, bo wszyscy się ich boją wtedy. Ale z Krakowem jest...
Ale rozumiem, że sprowokowałem cię tym, że to jest kwestia wyłącznie estetyczna.
To znaczy ja mogę powiedzieć, dlaczego my ich nie mamy, bo to, że nie mamy kadry, to jest ostatnie tłumaczenie. Natomiast przez lata nasze władze mówiły, że to jest nieekonomiczne, że nie wiadomo, bały się właśnie tego, że to są kontenery i że tam będzie albo za zimno, albo za ciepło, albo że coś innego się tam wydarzy. Tego się nie powinno nazywać chyba kontenerami, to by się lepiej sprzedawało.
No i nie nazywajmy tego kontenerami, tylko modułami. Jesteśmy w samym środku komunii, tego sezonu komunijnego i wiecie, co mi się wydawało tutaj też w Krakowie mnóstwo, zresztą Małopolska jest akurat bardzo takim konserwatywnym pod wieloma względami miejscem i słuchajcie,
Chyba nie widziałeś wczorajszej demonstracji w Krakowie.
no nie widziałem, bo się przygotowywałem do programu.
Marszu Równości.
Natomiast nie macie wrażenia takiego, że komunie to był taki zawsze element naszego życia, do którego marketing pośredni, bezpośredni nie miał dostępu. A teraz to się zupełnie zmieniło i teraz, Sławku, zanim oddam ci głos, wiesz co, bo chciałem pokazać Państwu jedną rzecz. Proszę sobie wyobrazić, jak ja byłem zdumiony, kiedy zobaczyłem takie ogłoszenie w gazecie, że najlepszym, no przebój komunijny, najlepszym prezentem dla dzieci w wieku komunijnym jest właśnie to. To jest, drodzy Państwo, jeż. Nie byle jaki jeż, pigmejski jeż. Nie laptop, nie jakiś wyrafinowany sprzęt do walenia innych bohaterów gier po głowie, tylko właśnie ten zwierzaczek. Je karmę suchą, gotowane jajko i tak dalej, i tak dalej. Nie fuka, nie stroszy się, najwyżej się może zajeżyć. Co wy na to?
No to jest smutne, tutaj, jak się nazywa takie Towarzystwo Ochrony Zwierząt, tak? Powinno się, myślę, że powinno...
Wiecie co? Powstało takie towarzystwo, Stowarzyszenie Pomocy Królikom, które przeciwdziała kupowaniu dzieciom królików.
No to jeże też tego wymagają w takim razie.
Jestem w pełni się z tobą zgadzam.
Ale ja myślę, że to jest tak, że mówiłeś o tym marketingu. Znasz jakąś dziedzinę życia, w którą nie wkracza marketing? Bo ja nie.
No już chyba teraz po tym jeżu to chyba już nie.
No. Moglibyśmy powiedzieć amen, ale...
Moglibyśmy powiedzieć amen. Ja bym powiedział amen, czyli drodzy Państwo, niech się stanie, nie kupujcie dzieciakom zwierzaczków, bo naprawdę no, dzieci są za małe na to, żeby, tym bardziej, że co z takim jeżem można zrobić. No.
Znaczy kupujcie, ale świadomie. Niech to nie będzie na komunię, tylko niech to...
Jeżeli rodzice mają przekonanie, że ich dziecko jest dojrzałe i umie się zaopiekować zwierzęciem, oczywiście, dlaczego nie?
Tak.
Przyznam Państwu szczerze, że byłem generalnie przerażony nieco, kiedy przygotowywałem ten program, bo teraz, żeby przygotować komunię, no to naprawdę trzeba być bogaczem, wynająć salę. W październiku trzeba było wynająć salę, bo teraz to już oczywiście nie ma sal. No a potem to już z górki fryzura, stroje, no i oczywiście prezenty.
Zdarza się, że niektóre mamy nawet sobie życzą suknię z jedwabiu. Cena, jeżeli sukienka się podoba, nie gra roli.
Najśmieszniej wyglądają sytuacje, jak się zbierają z jednej klasy czy z jednej szkoły, a zazwyczaj tak jest u nas w salonie, więc wtedy jest po prostu jedna na drugą tak patrzy. Ojej, ta ma dłuższe, ta ma ładniejsze.
Myślę, że dostanę Xboxa, no i może ewentualnie komórkę.
Komputer. Na pewno MP3 i MP4.
No właśnie.
Ja rower Flaming dostałem, pamiętam.
A ja dostałem zegarek z kalkulatorem i się też bardzo cieszyłem.
No widzisz.
Przyznam się wam szczerze, że rozmawiałem ostatnio ze znajomymi z Irlandii i oni mało nie pospadali z krzeseł, jak się dowiedzieli, co my kupujemy dzieciakom w Polsce na prezenty. Tam Biblia, różaniec, ewentualnie koszulka ulubionej drużyny.
A mnie dziwi, mnie oburza.
Tylko żeby nie było tak, że my w Krakowie to kupujemy. Wy też to kupujecie w Warszawie.
No wszędzie to kupujemy, wszędzie to
Bo zacząłeś od Krakowa, dlatego. No właśnie, no właśnie.
A mnie oburza to oburzenie nad tym właśnie, że się oburzamy, że dzieci dostają drogie prezenty i że to jest skomercjalizowane.
kupujemy, absolutnie.
No przecież całe nasze życie jest skomercjalizowane.
Ale my się nie oburzamy, to smutne jest.
Tak, ja jestem też zasmucony bardziej.
Taka jest Wigilia, taka jest Wigilia, taka jest Wielkanoc, tak wyglądają śluby i chrzciny. Dlaczego od komunijnych dzieci wymagamy nagle, by one marzyły o medalionie z Matką Boską, a nie o rowerze, skoro taki jest świat? No nie możemy myśleć, że dzieci żyją na Księżycu, a dorośli...
No nie wiem, nie wiem. Dla mnie to jest bardziej, dla mnie to jest chyba najbardziej duchowe święto, przeżycie, nieporównywalne jednak do corocznej Wigilii i corocznej Wielkanocy.
A ciekawe, czy ktoś robił badania, ilu rodziców dzieci komunijnych regularnie chodzi z nimi w niedzielę do kościoła. I właściwie, no właśnie może od
A ile na zakupy do supermarketu?
No, deklaratywnie 90%.
tego trzeba zacząć, a nie nad oburzeniem. No właśnie, a w praktyce?
Deklaratywnie. Tak to jest, drodzy Państwo.
Mniej.
Jak jest towar, to jest też reklama, czyli pewnie się musimy do tych reklam komunijnych przyzwyczajać. I skoro o reklamach mowa, to chciałem Państwu teraz pokazać drogę z Krakowa do Zakopanego. To tam to dopiero można reklam się naoglądać. Reklama na reklamie tak naprawdę. Wszyscy się skarżą, że podobno Tatr nie widać. No i coś z tym chcą władze Zakopanego zrobić, Beata, tak?
Znaczy, dużo się mówi, ale tak naprawdę nic się nie robi, bo rzeczywiście tutaj po pierwsze można ustanowić prawo lokalne, które w jakiś sposób przynajmniej częściowo ten problem rozwiązuje, no bo
No a w Suchej Beskidzkiej sobie poradzono. Właśnie powiat suski24.pl do mnie napisał w tej sprawie. Po prostu jak ktoś chce postawić reklamę, to rygory są takie jak przy stawianiu domu.
no dokładnie i tak powinno być, chociaż nie można też porównywać Suchej Beskidzkiej do Podhala, gdzie każdy dom to jest jakiś biznes, jakiś wynajem kwater, restauracje i tak dalej. Tych reklam przez to jest dużo więcej. Ale myślę, że dopóki nie będziemy tylko rozmawiać, a coś zrobimy, to no, musimy coś zrobić. No.
W Krakowie sobie to podobno powoli jest zaczęto to rozwiązywać, bo wprowadzono prawo, które reguluje wielkość reklam.
Powoli.
Budka z preclami ma być taka, a nie inna. No i wiecie, co mnie najbardziej rozśmieszyło? Że brzydkie anteny satelitarne i maszty mają poznikać z widoku społecznego. No i miejmy nadzieję, że to pójdzie w tym kierunku, bo rzeczywiście no, ja nie widziałem, nie wiem, w Madonna di Campiglio, znanym włoskim kurorcie, reklam upstrzonych, tak jak tutaj po drodze do Zakopanego.
No, można ujednolicić reklamy, zrobić jakiś wzorzec i wymusić.
Ten park kulturowy rzeczywiście jest chyba jedynym narzędziem, które działa.
Ale też trochę na
Jeśli chodzi o walkę z
Zobaczymy, zobaczymy.
papierze.
Które mamy nadzieję, że będzie działać.
Tak,
Tak, tak.
No tak, ale to jest...
jak przyjedziemy tutaj następnym razem, zobaczymy, jak będzie działać. Natomiast działa tutaj u was w Krakowie jedna rzecz. No przyznam szczerze, że ja nie wiedziałem o niej.
Uff, wreszcie, wreszcie coś pozytywnego.
Uf, tak, no działa nareszcie.
No, bardzo miło, proszę, co działa?
Drodzy Państwo, ta rzecz stawia Kraków obok takich miejsc jak Paryż, Werona czy Rzym. Otóż, drodzy Państwo, tutaj w Krakowie, za chwilę mam nadzieję, że Państwo będą mogli to też zobaczyć, bo ja to miałem okazję wczoraj naocznie zobaczyć.
Budujesz napięcie.
Tak, buduję napięcie, oczywiście napięcie jest bardzo ważne. To jest, drodzy Państwo, most zakochanych, gdzie zakochani wieszają symboliczne kłódki, a kluczyk w imię takiej wiecznej miłości wrzucają do Wisły. No i to jest taki symbol, no, że będziemy się kochać po wsze czasy. I proszę sobie wyobrazić, że tutaj te kłódki zaczęły znikać ostatnio w
Trafem.
dziwnym trafem. Złomiarze czy odkochani?
Ja myślałem, że krakowianie są bardziej złośliwi, ale zobaczcie, jedyna rzecz, która działa w Krakowie, to kłódki na moście Zakochanych, na kładce Zakochanych.
A może nie są...
Też nie działa, bo znikają.
Prawda?
Może krakowianie nie są tak konserwatywni, jak mówiłeś na początku programu.
Które się w dodatku zmienia. Może trzeba poradzić, że powinni ludzie zaopatrywać się w dwa kluczyki. Jeden wrzucać do rzeki i
No i o! I niech to będzie zakopiański głos rozsądku, który na zakończenie głosu mediów zabrzmiał.
Góralski pragmatyzm.
Beata Zalot, Magdalena Kursa, Sławomir Mokrzycki byli naszymi gośćmi. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu w Bydgoszczy. Do widzenia.
Do widzenia.